Siemano, ziomeczki moje. Witam was w takim króciutkim, góra 3-minutowym filmiku z FIFA World. A mianowicie postanowiłem zrobić taką malutką rekrutację i co? No i zrobić taki mini turniej, bo pewnie mało osób będzie we FIFA World. Co jest potrzebne? Na pewno FIFA World pobrana na Origin. Znaczy, co trzeba zrobić? O, może tak to nazwę. Co trzeba zrobić? Trzeba pobrać FIFA World na Origin. Drugie, dodać mnie do znajomych. Nick właśnie wam się teraz pojawi pewnie na ekranie. I to jest nick Skype, który ja tam będę odbierał tą rekrutację. No i trzy, jeśli masz słaby skład, znaczy jeśli zacząłeś dopiero co grać, lepiej trochę pograj i się dowiedz, żeby nie było czegoś takiego, że na przykład dopuszczę cię z kimś, kto już grał więcej razy i ty będziesz się sprzeczał, bo on jest lepszy. Tyle. Tyle trzeba zrobić. Czekam na waszą rezerwację. Tydzień. Dokładnie tydzień. Dzisiaj jest 7, czyli do 14 kwietnia. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł, gdyż po rekrutacji będzie przerwa świąteczna, gdzie będą rozgrywki się toczyły. Więc tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.